Siemanko, LS-owi maniacy, witam Was na teście z mojej mapy. Poprzedni test był w wersji takiej szybszej, bez omawiania, a dzisiaj tak trochę inaczej poopowiadam sobie, co chcę przetestować. Otóż dodałem biogazownię na swojej mapie, w której będzie można oczywiście zrobić kiszonkę i ją sprzedać, ewentualnie zawieźć tam kiszonkę zrobioną na gospodarstwie w własnym silosie. Będzie można też tam sprzedać słomę i będzie też tam można sprzedać wióry. Gdzieś tam na necie sobie wyczytałem, że biogazownie robią komposty z wiórów, ze słomy i z innych takich roślinnych rzeczy, więc czemu by nie dodać tego do mapy. Biogazownia jest prawie już ukończona. Nie jest może jakaś super świetna, ale dla mnie wystarczy jak najbardziej. Na wjeździe mamy szyld. Biogazownia, produkcja ekologicznej biomasy z organicznych produktów rolniczych, korzystne ceny, produktu przemiany końcowej. Na wjeździe otwierany jest automatycznie szlaban. Wjeżdżamy przez wagę. Waga oczywiście nam pokazuje teoretycznie, prawdopodobnie w kilogramach. Do końca tego nie jestem pewny, bo nigdy tego nie wiedziałem. Jak widzicie, mamy tutaj 31 tysięcy litrów, a tutaj mamy 25. Podejrzewam, że to jest 2,5 tony albo 25 ton, no nie wiem. Piszcie w komentarzach, jeśli wiecie. No i tak, oczywiście mamy 4 silosy, jakieś tam budynki z biogazowni, mamy możliwość zakupu też gnojowicy. No i wjeżdżamy na silos wysypać. No i widzimy, działa on poprawnie, tak jak działać powinien. Ubiję to na razie może tak z przyczepą, teoretycznie tak by się realnie raczej nie dało. I zakryję silos, włączę też przyspieszenie w czasie, żeby sprawdzić, czy ta kiszonka się zrobi. I zobaczymy, czy będzie się też sprzedawać.
Ok. Dobra. Zrobimy też czas raz dwa. Tu zwolnię pracownika na razie i zobaczcie, na mojej biogazowni można będzie sprzedawać tutaj trociny oraz słomę. Teoretycznie wrzucamy ją do tego pochłaniacza, nazwijmy to tak. I on gdzieś tam już to sobie będzie w tej biogazowni przetwarzać. Bioelektrownia i biogaz plant oczywiście mamy wszystko w PDA. Ceny wióra, ceny kiszonki. No i dobra. I wyrzućmy tutaj wióry, zobaczymy, czy coś zarobimy. Muszę trochę trigger poprawić, żeby bardziej wsypywało to do środka. Jak widać, zarobiliśmy na wiórach. Na razie odstawię tą przyczepę gdzieś tam na bok i zaraz, mam nadzieję, w miarę szybko zrobi się kiszonka, bo chcę ją sprawdzić, czy tak samo jak wióry się sprzedają. 20-30% na biogazowni jeszcze dojdzie ogrodzenie, dojdą jakieś tam dodatki upiększające wygląd. Dojdzie też światło, które będzie zapalać się automatycznie o określonej godzinie, o określonej godzinie będzie się gasić, żeby było można też pracować w biogazowni po zmroku. Jak widzicie, tam po lewej stronie będzie powstawał skup zboża. On na razie stoi w tym miejscu, oczywiście będzie przeniesiony gdzieś tam dalej na mapę. Tutaj między gospodarstwem a biogazownią planuję zrobić las. Farm silo postawione, możecie sobie oglądnąć w poprzednich filmikach, jak to działa, jak to dodać do swojej mapy. Tutaj troszeczkę teren już jest zróżnicowany, nie jest tak super płasko jak wszędzie dookoła. Mam nadzieję, że trochę tego terenu uda mi się jakoś tam zrobić. Nie jestem mistrzem, jeśli chodzi o robienie terenu i nigdy nie miałem w tym wprawy.
Ok, wróćmy na biogazownię. 51%. No dobra, to może was nie będę zanudzał tym, jak lecą te procenty. Jak zrobi się kiszonka, wracamy ponownie. Jak widzicie, proces fermentacji dobiegł końca. Odkryjemy teraz silos. Mamy tu trochę kiszonki, 61 tysięcy litrów. Spróbujemy to teraz sprzedać. Tylko nie wiem, czy nie mam zbyt dużej łychy. Czy mi ten traktor bez obciążnika z tyłu się nie wywróci. Miejmy nadzieję, że nie. I zwróciłem uwagę, że nigdy nie mogę napełnić do 100%. Zawsze mam 99%. Czy u Was też tak jest? Może to jakiś błąd u mnie, ale nie przeszkadza mi to za bardzo. No dobra, sprawdźmy też od razu zegar. Czy tam licznik. Liczy, kaska leci. No cóż, także wszystko działa. Przynajmniej na tą chwilę. Zapraszam na kolejne filmiki, zapraszam do subskrypcji, komentarzy. Macie do polecenia jakieś fajne kanały, polecajcie. Macie do polecenia jakieś ciekawe forum, też polecajcie, udostępniajcie, klikajcie w reklamy. Dzięki nim troszeczkę udaje mi się zebrać pieniążków chociażby na kolejne odsłony gry albo dodatki. Trzymajcie się, siema.